Sobie pooglądaj, co on nam może. Co doktorek może. Przy, przede wszystkim doktor jest toksik, więc e, zatruwa przeciwników swoimi umiejętnościami.
To dopasowałam nieźle.
I generalnie może ewentualnie też ich leczyć, ale niestety doktor Wojna jest zbyt zjebany i nie ma takich umiejętności.
Nie ma tej umiejętności.
Wspaniałe intro.
Ruin has come to our family.
No co?
You remember our venerable house?
Czekaj, czy ja ci tego intra nie puszczałem?
Opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor.
Czemu się nie odzywasz?
Bo się nie przywitałam.
I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, lavished upon elegance and luxury.
To, to zaraz się przywitam, spokojnie, napisz intro. Bo wszystkich obchodzi fabuła, bo skoro mam pokazać tą grę, to muszę pokazać fabułę, prawda? Tutaj mamy piękną gołą kobietę pod kołdrą.
And yet I began to tire of conventional installments.
I starego faceta, którego ekstrawagancja już nie obchodzi, bo się z tym znudził.
Singular, unsettling tales suggested the mansion itself
Nie było cycków.
Sorry, ta gra, w sumie ta gra jest, nie wiem, wygląda jak miałby być straszakiem, ale nie jest.
was a gateway to some fabulous and unnamable power.
Ona jest straszna, ale nie jest. Ta gra jest stresująca, ale nie jest.
Relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets,
Tutaj mamy jakiś kurwa... nie wiem. Coś.
Szatany!
Zaraz tam szatan.
exhausting what remained of our family fortune on swarthy work and sturdy shelves.
Zaraz tam szatany, nie przesadzaj. Mamy tu gościa z łopatą. O, to, to jest szatan? Nie. To są po prostu e, robole, które kopią tunele.
At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable
Minecraft. Kojarzysz?
He?
portal antediluvian evil.
Nie kojarzysz Minecrafta?
Nie, wcale nie grałam w tą grę kilka lat.
Wcale tam nie poznałaś pewną osobę, która do dziś się tępi.
Our every step unsettled the ancient earth. But we were in a realm of death and madness.
No, a tutaj mamy e, pana przyjaciela, który chce wszystkich zabić. Taki bydlak.
In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity,
Nasz kolega uciekł, ale chyba tak wygląda, jakby oszalał. Tak mi się wydaje.
until consciousness failed me.
Utracił przytomność.
You remember our venerable house
Kogoś obchodzi fabuła?
A mnie nie.
Patrz, on już się kurwa powtarza.
and imperial.
Już mówi o starym domu.
It is a festering abomination.
O nie.
I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows
Czemu on chce, żebyśmy wrócili tak naprawdę? Przecież to jest głupota, przecież my tam zginiemy. Au.
of the darkest dungeon.
Jej, Darkest Dungeon. T M. Trademark. Jesteśmy w Darkest Dungeon, siostra przejmuje myszkę. Tylko nie, błagam, bez... Nie, nie. Po prostu, jak już tak po prostu nawet... Może się przywitajmy. Dobry z tej strony ludzie, a ze mną jest moja siostra.
Cześć!
Świetnie. Ja chciałem nagrać prezentację, żeby wam pokazać tą grę, ale jest siostra w domu, więc uznaliśmy, że nagram z siostrą i ona będzie grała po raz pierwszy. Śmiało, chcesz się jakoś nazwać?
Może być.
Oh my god.
Ja to wpisałem, żeby nie było. Więc tak, będzie intro kolejne.
Ta.
Skup się, bo to fabuła. Jak myślisz, co to jest? To jest koło wozu.
Kółko.
O chuj, chyba się wjebałem.
You will arrive along the old road.
Kogo nie wkurza nigdy kursor?
It winds with a troubling serpent-like suggestion through the corrupted countryside, leading only, I fear, to ever more tenebrous places.
Dlaczego mi nie pokazałeś?
There is a sickness in the ancient pitted cobbles of the old road, and on its writhing path you will face viciousness, violence, and perhaps other damnably transcendent terrors.
Bo nie pokazywałem ci początku gry. O my g. Tylko nie palec.
So steel yourself, and remember there can be no bravery without madness.
Nie ma odwagi. Bez szaleństwa.
The old road will take you to hell, but in that gaping abyss, we will find our redemption.
Ej, to jest tutorial.
No, korzyść no, <laughs> Gabi!
Ja, ja umiem.
Wybierz docelowo salę na mapie.
You have to run up these lanes,
Ja umiem.
To miała być poważna, to miała być poważna prezentacja tej gry, a ty <laughs> wszystko pomijasz.
to the side path. The hamlet is just ahead.
Ja nie lubię tutorialów.
A potem nie wiesz, co robić.
Dispatch this fiend in your fashion, that
Tak.
<laughs> Ja pierdolę.
all may hear of your arrival.
On mi przeszkadza.
Możesz go wyłączyć. Escape, opcje.
Nie. Jak on powie coś ważnego. <laughs>
No to tylko jest narratorem, spokojnie.
O, patrz, jak ładnie mu walnęłam.
Mhm. Teraz on ci ładnie walnie. Patrz, jak ci ładnie walnie.
Nie bij mnie.
Patrz, jak ci ładnie walną.
Nie bij mnie. Jestem odporna. Co to jest pochodnia plus sześć?
No, no to co? No to jest pochodnia, to to, co masz na górze, to, co ci oświetla drogę.
A po co to?
Tak o. To jest kara boska, to kwiatek.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Pięknie.
Jej!
pięćdziesiąt złota, pięknie.
Jestem taka zarąbista w tą grę. Co tu jest?
Tu masz namiot.
Okej, a co to jest?
Namiot możesz nacisnąć.
A to jest mapa.
Możesz zajrzeć do namiotu.
If only treasure could staunch
Mam.
Znalazłaś cenne rzeczy.
the flow.
O, super dobry atak.
Hm.
Nie strzelaj do mnie.
Unik.
Uuu, unikłam. Jestem taka dobra.
Gratuluję. Pierwszy fart w tej grze. Ale tylko wolałaś ciachać mieczem grubego. No to, to był jakiś tam...
To tego nie mogę walnąć?
No nie możesz, nie, jesteś rycerzem, on jest na blisko i niestety dupa.
Okej.
Chociaż w sumie możesz już się zająć najpierw tym grubym, bo już ma połowę H P.
Death waits for the slightest lapse
O, krytyk, jak się z tym czujesz?
No nie.
in concentration.
O, krwawisz, jak się z tym czujesz?
Eee, oleję to ten fakt.
Umrzesz.
Nie umrę! Da się umrzeć w tutorialu.
Jak się postarasz, da się.
No, to ja nie jestem taka słaba. Chyba.
I znowu krwawisz. Jeszcze bardziej. No to nie, tego już nie atakuj, on już się wykrwawi w następnej turze. Polecam strzelić z tego z tyłu.
Tym strzelamy.
Wystrzał, tak jest. I jeb.
Wow, aż cztery.
Nie wchodzi ci.
Niesamowite.
Niesamowite, wow. Najlepsza prezentacja kurwa gry. Siostra gra i nie umie grać.
Jak,
Krwawisz. Ty zaraz umrzesz.
jak mam się hilnąć tym?
Nie, te postacie nie, nie mają healania. Nie w tym momencie.
Świetnie, mam w tego walnąć znowu?
E, możesz użyć Bastion Wiary, to taki buff trochę. To, to daje ci ochronę na ciebie i chyba pochodnie oświeca trochę bardziej.
Wow.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
No. Gruba suma.
To?
Mm, no tak, a coś innego chcesz?
Their formation is broken.
No, mam jeszcze ten drugi.
Maintain the
Ten drugi to jest taki obszarowy.
Atak. Stałam szmaragda i rubina.
Tak. Po wypełnieniu warunków możesz wrócić do osady, wystarczy kliknąć herb. I możesz albo iść do osady, albo kontynuować.
Yy, wracamy.
Ale skrzynka.
What? <laughs>
No skrzynka tam była, a ty ją pominęłaś. Ale spokojnie, ona jeszcze nie wie, że to była pułapka.
Eee, chcę wrócić. A. Spoiler!
O patrz, level up, mają pierwszy poziom.
Jestem taka mądra, że uciekłam.
I teraz dostają e, buffy bądź debuffy. Na przykład ta
Na świat mrowisko.
zwiad to taka przydatna rzecz, jak koniec połowy, to możesz sprawdzić tereny, zanim do nich pójdziesz.
Aha.
All will find their way to us now that the
Co, mogę wziąć tylko jednego? Czy co?
Nie, bo to pokazuje, jakie bohat- jakich bohaterów to jest.
road is clear.
Naciśnij X, bo to tylko wiadomość chujowa.
Aha.
Tutaj masz dwie postacie.
Mogę wziąć obie, czy jednego?
Musisz wziąć obie.
A sister of battle, pious and unrelenting.
Przyciągnij. Brawo, masz kapłankę, która ci będzie leczyć. No. Brawo, masz badaczkę zarazy. I naciśnij sobie ten plusik przy diliżansie, ponieważ możesz e, każdy budynek ulepszyć za pomocą e, reliktów, które zdobywasz podczas misji. I tutaj możesz sobie sprawdzić.
Gdzie są relikty?
Sprawdź sobie, co możesz zrobić.
Zwiększa liczbę dostępnych bohaterów o trzy.
Bo teraz było dwóch, a tak to by było, będzie następnym razem trzy.
Zwiększa rozmiar drużyny do dwunastu.
Polecam ulepszyć to pierwsze.
More arrive, foolishly seeking fortune and glory in this domain of the
I bardzo dobrze. Możesz nawet drugi raz.
No nie, bo nie mam ośmiu tych.
damned.
Ale możesz wymieniać relikty.
Um.
Takie te strzałeczki. Widzisz, weź sobie na przykład właśnie... Nie.
Chcę to.
No, ale we, weź sobie, nie wiem, tarczę polecam wywalić. O, tarczę i możesz za jeden, trzy tarcze za jeden papier. To jest bardzo dobry deal. No i wracasz do diliżansu.
Wow.
I ulepszasz go jeszcze raz. Wspaniale.
Nice. Jestem taka świetna w tą grę.
Schowaj sobie to za pomocą dwu, dwóch strzałek. Doskonale.
Nice.
I możesz sprawdzić jeszcze cmentarz.
Most will end up here, covered in the poisoned filth, awaiting merciful oblivion.
Czyli miejsce, gdzie będą twoje zmarłe postacie. Jak i o nich nie zadbasz i zdechną. No to co? Wyruszasz na przygodę, no co więcej zrobisz?
Chcę ich nazwać.
Kurwa, w sumie nigdy ich nie zmieniałem. W sumie jakbym to nagrywał, to bym nawet sobie pozmieniał. Tak nazywałbym ich po kolei Salmin. Czemu on jest Turdus? Co on ci pasuje na Turdusa?
Mhm.
Świetnie. A to jest ona, od razu ostrzegam, to jest ona.
No nie.
Hmm. Prawda. Jest strzałeczka po lewej obok imienia, zauważyłaś? Dismas. Jak nazwać Dismasa? Aż się boję, nie? Pysio. Ale wiesz, że to jest e, oprych, który e, jest takim złodziejem i napada na ludzi.
Pasuje.
<laughs> To też jest ona. Okej. Okay. Jak ci pasuje? Aż się boję, kogo teraz dam. Nie znam. Bochu doktor.
Nie. Źle.
Ale doktor to... Jeśli masz na myśli tego doktora, to... Ale on jest chłopcem chyba. Tak mi się wydaje.
To nie zostało potwierdzone.
Aha.
<laughs>
No to wyruszaj z tą całą ekipą, kurwa, zgrają.
A mecca of madness and morbidity.
Dobra, gdzie idziemy?
Tak naprawdę, nie wiem, to wszystko.
Dobra, czyli wyruszamy.
No, to jest tutorialowa misja, więc większość rzeczy, które będzie trzeba użyć jakiś przedmiot, to te przedmioty po prostu dostaniesz. Podej- I stój!
I świeci.
Zauważ, że ci zgasło światło, gasło, ja pierdolę. Tak, możesz tam zapalać klikając, ale to albo używając ten w ekwipunku.
Ej, nie mogę już?
Podczas walki nie możesz. No, z ekwipunku użyj, wciskając prawym na pochodnie.
No ale bez sensu.
I generalnie weszło zaskoczenie.
Nice.
Zaskoczenia działa w taki sposób, że jak zaskoczysz przeciwników, to ty wykonujesz swoje pierwsze cztery ruchy, a potem dopiero oni.
Pudło.
Brawo. Sobie pooglądaj, co on nam może. Co doktorek może. Przy, przede wszystkim doktor jest toksik, więc e, zatruwa przeciwników swoimi umiejętnościami.
To dopasowałam nieźle.
I generalnie może ewentualnie też ich leczyć, ale niestety doktor Wojna jest zbyt zjebany i nie ma takich umiejętności.
Nie ma tej umiejętności. Um, zabij wszystkie truchło.
Nie ma żadnych trupów. Te, co są na ziemi, nie?
To procent bazowe.
To generalnie jest ogłuszający atak, czyli możesz go ogłuszyć.
Aha, to obrażenia modowe żadnych obrażeń.
Tak.
Ale to niech ogłuszymy, a nie jednego.
Ten jednego, hehech.
A to, to mi się nie chce.
To, to może to, to jest podstawowy atak i potrafi wywołać krwawienie, ale namierz sobie na szkieleta i zobacz, że on ma odporność na krwawienie dwieście, bo jednak szkielety ciężko, żeby krwawiły.
Aha.
Ale i tak to jest mocny atak, więc walnij.
Eee,
Dokładnie tak.
sześć.
Odporność, to niesamowite. Kapłanka. Ona leczy twoją drużynę, że wszyscy są wychilowani, polecam użyć wyroku. Jest to mocny atak. Jak na kapłankę potrafi wyleczyć ją, więc walnij najsłabszego, żeby mieć pewność, że umrze.
Continue the onslaught. Destroy Them all.
Truchła, widzisz? Truchło.
Dobra, truchełko się zrobiło, nie obchodzi mnie truchełko.
No i co chcesz z tym zrobić?
Eee, jebnąć mu z tego.
Chcesz go ogłuszyć. No, udało ci się. I teraz jest jego tura, ale że jest ogłuszony, to dupa. Pragnę zauważyć, że jak ogłuszysz jakąś postać, to ma przez jedną turę odporność na ogłuszenie większą.
Executed with impunity.
To by się nie dało tym spamować, nie?
Aha.
Bo to by była chamska taktyka. Tutaj masz skrzynkę.
Eee, pułapkę.
Nie, zwykłą.
Nice. Dostałam łopatę z własność herb.
Właśnie to są te relikty. I na mapę klikasz i idziesz dalej.
A.
Tak mi się wydaje, że trochę cicho mówimy, albo... O, widzisz, tutaj są gruzy.
A i muszę je odkopać.
Nie, musisz do nich podejść.
Even the cold stone seems
I teraz możesz odkopać.
Okej.
bent on preventing passage.
Użyłaś ręki. Zamiast łopaty. Przez co poraniłaś się, czas straciłaś, pochodnia zgasła i się zestresowałaś.
What?
E, pochodnia. Powinnaś kliknąć na łopatę tam wyświetloną, a nie w rączkę.
Na łapkę? Bez sensu.
<laughs> Sama jest to bez sensu. Ale spokojnie, nasz bohater, e, krzyżowiec, na pewno ją dobije.
To nie jest krzyżowiec, to jest turdus.
Press this advantage.
No to turdusz.
Give them no quarter.
Takie tam szczegóły. Bierzesz wszystko. Po, u, u, pochodnie polecam tutaj. Dokładnie. I zauważ, że dostałaś artefakt, oślepiający amulet.
Mogę dać komuś.
dwadzieścia procent do szansy ogłuszenia.
Kto ogłusza?
A kto... No, no kto ogłusza?
Yy, nie ty. Ty?
Nie.
Jaką na skille?
A nie ma ogłuszenia.
Ty masz.
Ona ma i rycerz ma.
Ogłuszenie sto procent bazowe, to tobie dam.
Czyli to będzie sto dwadzieścia, tak jakby, nie? Brawo, twój pierwszy artefakt.
A to nie jest bez sensu?
Czemu?
No bo jeśli... Chociaż nie, co? Bo on ma sto procent ogłuszenia.
Tak, ale odporność mają, czyli na przykład jak ktoś ma dwadzieścia procent odporności, to wtedy jest jakby osiemdziesiąt, nie? Matma.
Jak kliknąć?
Jak kliknąć drzwi?
Jak kliknąć na drzwi? To jest za trudne.
Polecam mapę.
A.
O, tutaj jest zwiat, czyli sprawdzasz, co jest dookoła.
O, są skarby. A co to jest?
Bitwa w sali z obiektem i bitwa w sali ze skarbem.
To jest skarb czy obiekt? W sumie tak muszę iść tu i tu.
Skarb za... Nie, nie musisz. Ciężko się nagrywa. Pochodnia. Oho! Pogwizduje, patrz co robi, pa.
Co się stało?
Kluczyk i dwa jedzenia.
Ej!
Zajumał ci.
Turdus!
Sprawdź go.
Pierdol!
Prawym go wciśnij.
Pierdol!
Patrz, patrz jakie ma nawyki, te czerwone.
Turdus!
Skłonność do kradzieży.
Ja cię wydziedziczam z tej drużyny.
<laughs> Spoko, to można leczyć, ale to dopiero później, trochę krzesłem skrzypi.
Ja cię, ja cię nie chcę.
Pochodnia! Pamiętaj, że utrzymasz pochodnie, bo im bardziej świeci, tym masz więcej bufów.
No i
I tutaj masz skrzynkę, ale nie otwieraj jej tak szybko. Po prostu kliknij raz.
Push on to the task's end.
No kliknij na nią raz. Skrzynka z pieczęcią twojej rodziny. Jak my... I można tu coś dać, jak myślisz? Czy jest jakiś przedmiot, który pomoże ci ją otworzyć?
Ej, klucz.
No.
Jestem taka mądra.
Only treasure could staunch the flow of otherworldly.
Otworzę ukrytą komorę. I masz więcej przedmiotów.
A blazing star is born.
A żeby cię okradł.
No ej!
<laughs> O, jedzenie.
Finding the stuff is only the first test.
Zachowam to dla siebie.
Now it must be carried home.
To dusz ty chuju. <laughs> Będziesz sobie musiała z nim pogadać.
Już ci nie kupimy gry żadnej, ani nic.
Mhm. Głód. Możesz ich albo najeść i zmarnować cztery prowiantu i się trochę uleczyć, albo nic im nie dać im jedzenia i dostałem dużo obrażeń i stresu.
Żryjcie.
E, reżim doktora wojny e, ogłuszony, nic w tym turze nie zrobi.
Powinnam go healnąć?
To jest ostatnia walka, więc nie.
A potem jeszcze będę gdzieś szła, bo muszę dziewięćdziesiąt procent tych.
A.
W sumie powinnam chyba healnąć.
No to... A, znaczy to chyba będzie koniec, szczerze mówiąc. Wystrzał. No bo tylko to można zrobić.
Czyli to, to mam teraz.
No. G G!
Nice.
Ugrane.
Bierę to.
As victories mount, so too will resistance.
Koniec. Kontynuuj, kontynuuj. Mhm. I skrzyneczka.
Yy,
Masz kluczyk.
yy,
I...
yy.
Packs laden with loot
Więcej pamiątek.
Więcej herbów.
are often low on supplies.
I ta misja wykonana i wracamy.
Okej.
No i gratuluję. Tutaj możesz sprawdzić, co ci się udało zdobyć. Pieniądze. Mówię, więc więcej wydasz na e, odstresowanie niż.
Serio? Wydam więcej niż dwa tysiące?
E, masz tu jeszcze trzy tysiące, ale odstresowanie jest drogie. No, tyle. Przynajmniej pamiątek sporo. I co tam u twoich postaci?
Pysio jest wojownikiem świata.
Wojownik światła. Wie, ma większe obrażenia, jeśli pochodnia jest powyżej siedemdziesięciu pięciu. O. Doktorek Wojna jest szybszy yy, w pierwszej rundzie, bo chyba ma A D H D.
<laughs> Co?
I Hagomania, obsesja na punkcie normalności. Jeszcze do końca nie wiem, co to robi, ale... No, Rezi, nie wiem, nie, próbuje być normalna, ale jej to nie wychodzi. I raz kurwa zachorowała, nie wiem. Martwi się o siebie, doskonale.
Trouble yourself not with the cost of this crusade.
No i teraz masz miejsce, gdzie się możesz odstresować, ale to już następnym razem.
Its noble end affords you broad tolerance in your choice of means.
E, jeśli chcecie, nie wiem, let's play, czy cokolwiek z Darkest Dungeon i nie oglądacie tego tylko Gimpera i będziecie też kogoś innego, możecie dać znać, więc ja się z wami żegnam, narka.
Fresh kegs, cards, and curtained rooms promise solace to the weary and broken alike.
No. Wysłałaś naprawdę... W ogóle patrz, Zamtusz. To jest miejsce przyjemności dla ciała, czyli krótko mówiąc burdel. A pragnę zauważyć, że w burdelu jest dziadek.
Co?
Taki dziadek na dole tu, fioletowy.
Dlaczego ty tu siedzisz? Halo.
No bo on się zawsze musi gdzieś ostresować, bo jest debilem. I często ci zajmuje miejsca, które by ci się przydały.
No co ty?
Mhm.
Wchodzę w to. Ej, co ja robię?
Chcę się wyjąć, nie polecam. Czyli Rezi wysłałaś do tego.
Aha.
E, masz jeszcze kościół.
Mogę iść do kościoła się pomodlić.
Mhm. Turdusz jest zjebany i on się tylko modli.
Cobwebs have been dusted, the pews set Straight. The Abbey calls to the faithful.
Módl się. Czemu on tam nie chce iść?
Bo tam jest e, medytacja.
On nie umie medytować?
Nie, bo jest bojaźń Boża, czyli tylko ten.
Szala pokutna. <laughs> Samobiczowanie.
Tak. Ni ból, ni ciało zniszczone nie powstrzymaj.
Dobrze, tur. Dobrze, doktor.
No, to, to by było na tyle.
Do, doktor dobry.
Mam nadzieję, że będziecie chcieli was kurwa sam chcę raz nagrywać. Ja się z wami żegnam, narka.
Pozdrawiam, pa!